Siema, Łukasz Skorupski z tej strony. Pozdrowienia dla całej Akademii Piłkarskiej z Tczewa. Trzymajcie się i dajcie z siebie wszystko.
Serdeczne pozdrowienia dla Akademii Piłkarskiej z Tczewa. Życzę Wam samych sukcesów i żebyście spełniali swoje marzenia. Trzymajcie się. Pozdrawiam.
Serdeczne pozdrowienia dla całej Akademii Piłkarskiej Tczew przesyła Jacek Góralski. Pozdrowienia panowie, trzymajcie się i trenujcie bardzo ciężko z waszymi trenerami.
Hejka, z tej strony Janek Bednarek. Chciałem Was serdecznie pozdrowić i powiedzieć, że trzymam za Was kciuki. Mam nadzieję, że miło spędzacie czas i cieszycie się w swoim towarzystwie. Grajcie w piłkę jak najwięcej i mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości zobaczymy się wspólnie razem na boisku i będziemy mogli rozegrać jakieś spotkanie. Pozdrawiam Was i trzymajcie się. Hej!
Pozdrowienia dla młodych piłkarzy z Akademii Piłkarskiej w Tczewie. Pozdrawiam, Kamil Grosicki. Będę trzymał za was kciuki.